Cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i w tym materiale wideo opowiem Ci o wnioskach, jakie wyciągnąłem, prowadząc kampanię Google Ads dla dwóch różnych klientów działających w różnych branżach. Pierwsza kampania była prowadzona dla klienta z branży księgowej. Było to biuro rachunkowe, które specjalizuje się w zakładaniu i obsłudze spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. I po uruchomieniu kampanii oczywiście wszystko dobrze, fajnie działało, pojawiały się pierwsze zapytania, natomiast problem polegał na tym, że od momentu pozyskania zapytania, od momentu pierwszego kontaktu z klientem aż do podpisania umowy mijało strasznie dużo czasu. Było to nawet kilka miesięcy, a to wynika po prostu z tego, że proces zakładania spółki jest bardziej skomplikowany niż otworzenie po prostu działalności gospodarczej, wymaga spisania umowy spółki, wizyty u notariusza, potem czas potrzebny na rejestrację i tak dalej, i tak dalej. Po prostu schodziło się trochę więcej czasu na tym. A więc jakakolwiek gratyfikacja i zysk spółki, zysk biura rachunkowego związany z pozyskaniem takiego klienta był mocno odroczony w czasie. Drugą kampanię, jaką prowadziłem, to była kampania dla firmy, która zajmuje się okresowym przeglądem technicznym nieruchomości. Klientami takiej firmy są najczęściej wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe, zarządcy dużych nieruchomości, którzy w wyniku przepisów prawnych muszą taki przegląd stanu technicznego wykonać do końca roku. Kampanię, jeśli dobrze pamiętam, odpalaliśmy jakoś we wrześniu, więc trafiliśmy na dobry okres, bo to były żniwa dla tej branży. Już w ciągu 2 tygodni pozyskaliśmy pierwszego klienta, który zapewnił ponad ośmiokrotny zwrot z inwestycji reklamowej. Potem było już tylko lepiej, ale zwróćmy uwagę, że w przeciwieństwie do kampanii prowadzonej dla biura i nieruchomości, tutaj to pozyskiwanie klientów było znacznie szybsze. No i teraz powstaje pytanie, czego uczą nas te dwie historie? Ano tego, że na skuteczność reklamy nie wpływa tylko i wyłącznie sama reklama. Jest wiele innych czynników, które mają związek z samą skutecznością prowadzonej kampanii. Tak więc, jak mówiłem, skuteczność zależy od wielu czynników i takim kluczowym czynnikiem będzie to, co oferujesz. Czy to jest produkt, usługa, powiedzmy, takiej nagłej potrzeby. Jak jest pęknięta rura, no to chcemy szybko to naprawić i potrzebujemy hydraulika na już, na teraz. Czy klient musi się długo zastanawiać, zanim podejmie decyzję zakupową? Czy Twoja oferta, to co oferujesz, wymaga analiz i porównania, jak na przykład zakup samochodu. Porównujemy kilka modeli, sprawdzamy wyposażenie, konfigurujemy sobie samochód, zanim w ogóle zamówimy. Czy jak duża jest konkurencja na rynku. Na przykład niedawno oddaliśmy stronę internetową firmie z branży budowlanej, która jeszcze tak naprawdę nie zdążyła rozkręcić działalności, a już mają terminy zajęte na najbliższy rok.
Warto też zwrócić uwagę na to, czy Twoja oferta jest nowa na rynku, czy jest kompletna nowość i klienci nie znają tej oferty, nie znają tego typu usług, produktów i trzeba będzie im wytłumaczyć, czym się zajmujesz, na czym cała Twoja oferta polega, czy to już jest coś, co jest im dobrze znane, tylko trzeba im to dobrze, ładnie opakować i zaproponować współpracę akurat z Twoją firmą, a nie z inną firmą. I warto też zwrócić uwagę, czy Twoja oferta, to co sprzedajesz, ma swoją sezonowość w branży. Czy są jakieś specyficzne wzrosty, specyficzne jakieś konkretne miesiące, w których sprzedaż jest znacznie większa i czy są jakieś miesiące bądź dni, w których sprzedaż jest słabsza. Innym aspektem jest czas prowadzenia kampanii. Zauważ, co by się stało, gdyby to biuro rachunkowe po jednym miesiącu uznało, nie, my przerywamy kampanię, dobra, widać, że jest ruch na stronie, tam kilka zapytań się pojawiło, ale żadnej podpisanej umowy jeszcze nie mamy. Tak więc prawdopodobnie taka kampania dalej nie przyniosłaby skutku, nie przyniosłaby efektu. A więc bardzo ważne jest to, aby prowadzić kampanię przez jakiś dłuższy okres czasu, żebyśmy mieli szerszą perspektywę na prowadzone działania. Innym elementem jest budżet reklamowy. I zwróć uwagę na to, że biuro rachunkowe było przygotowane do inwestycji przez jakiś okres, wiedząc, że dopiero za powiedzmy te 2, 3, 4 miesiące im się to zacznie zwracać. Klient pozyskany dzisiaj podpisywał umowę dopiero po kilku miesiącach. Wcześniej trzeba było ogarnąć te wszystkie, wszystkie dokumenty związane z założeniem spółki. Przy tej okazji warto sobie po prostu przeliczyć, ile kosztuje Cię pozyskanie jednego klienta. W ten sposób będziesz w stanie określić, ile maksymalnie możesz wydać środków na pozyskanie klientów i będziesz w stanie wiedzieć, jak skalować sprzedaż, ile musisz wydać pieniędzy, żeby pozyskać na przykład 10, 50, 100 klientów. Wiadomo, że w wypadku usług abonamentowych, czyli tak jak w wypadku biura rachunkowego, te kwoty mogą być trochę wyższe, no bo przecież nie ma problemu, żeby poświęcić powiedzmy pierwsze, drugie, trzecie wynagrodzenie na pozyskanie klienta, no bo przecież czwarte, piąte i przez kolejne miesiące czy lata ten klient będzie nam opłacał faktury i będzie z nami współpracował dalej. Innym elementem będzie system reklamowy, w jakim działamy i powiedzmy taka specyfika tego systemu. Na przykład w kampaniach Google Ads potrzeba około 1000 aktywnych użytkowników, aby zacząć wyświetlać reklamy remarketingowe. Analogicznie jest mniej więcej na Facebooku. Tak więc, żeby w ogóle przypominać się klientom z naszym przekazem reklamowym, tym klientom, którzy odwiedzili naszą stronę, musimy najpierw ten 1000 użytkowników wygenerować, więc musimy się znowu cofnąć krok wcześniej i stworzyć takie reklamy, które dostarczą nam tych użytkowników.
Innym elementem jest to, że system reklamowy uczy się, więc musimy dostarczyć mu i czasu, i danych do tego, żeby mógł dopasować reklamy. Powinniśmy zastosować tam na przykład kilka różnych wariantów reklam, żeby system mógł, wyświetlając je naprzemiennie przez na przykład tydzień czy dwa, dowiedzieć się, która reklama działa najlepiej, która reklama jest najskuteczniejsza. To też przy okazji samych systemów reklamowych warto zwrócić uwagę, że osoba, która obsługuje te systemy, także potrzebuje pewnego czasu na optymalizację i na działania związane z polepszeniem, ulepszeniem tej kampanii, na jakieś nowe testy. Te działania też będą wymagały kolejnych nakładów czasowych. Ostatnią kwestią, która ma znaczący wpływ na skuteczność całej kampanii reklamowej, są po prostu Twoje umiejętności sprzedażowe, czy tam umiejętności sprzedażowe osoby z Twojej firmy, która będzie odpowiedzialna za kontakt z klientem. No bo zauważ, że co z tego, że firma dostarczy 100 czy 150 leadów, jakaś kampania Ci wygeneruje zapytania ofertowe, jeśli na przykład nikt do nich nie zadzwoni, albo zadzwoni z dużym opóźnieniem, albo źle poprowadzi rozmowę i nie opowie odpowiednio o korzyściach dotyczących współpracy i po prostu przepali te kontakty. Tak więc ważne jest to, żeby w odpowiedni sposób i w miarę szybko kontaktować się i odpowiednio szybko kontaktować się z pozyskanymi nowymi klientami. Daj znać, co Ty myślisz na temat skuteczności kampanii, tego, jakie elementy wpływają na całą skuteczność kampanii reklamowej. Zostaw lajka lub łapkę w górę, w zależności od tego, czy oglądasz nas na YouTubie czy na Facebooku, to zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek albo obserwuj i polub nasz fanpage, a my widzimy się już wkrótce.